Cześć, witajcie na kolejnej odsłonie naszego kanału. Przychodzimy dziś do Was ze zdrapkami o nazwie Góra Kasy. Zainwestowaliśmy w całą paczkę, którą pokazywaliśmy wcześniej. Było w niej dwadzieścia pięć zdrapek. Jak wszyscy liczyliśmy na to, że wygramy główną nagrodę. Jednak zdrapki przyniosły nam co innego. Wśród tych dwudziestu pięciu zdrapek osiem zdrapek okazało się szczęśliwych. Przyniosły nam bardzo fajną kasę. Liczyliśmy w większości na to, żeby ta pula nam się zwróciła, którą wydaliśmy, bo dwadzieścia pięć zdrapek kosztowało dwieście pięćdziesiąt złotych. Po zdrapaniu wszystkich zdrapek suma, którą otrzymaliśmy, to dwieście dziesięć złotych. Bardzo się cieszymy z tej wygranej, ponieważ prawie w całości zwróciła nam się nasza inwestycja. Jesteśmy tylko czterdzieści złotych do tyłu. Baliśmy się, że będzie tego więcej, ale cały czas się nie poddajemy. Będziemy dalej próbować i będziemy liczyć, że w końcu wydrapiemy jakąś konkretną wygraną. Jeżeli Wam nasz filmik się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie. My bardzo dziękujemy za poświęconą nam uwagę. Widzimy się w kolejnej odsłonie naszego kanału. Przepraszamy, że nie drapaliśmy na wizji, ale byłoby to zbyt długo do drapania. Dzięki śliczne, do usłyszenia, cześć.